<clears throat> Wiecie co, dobrze jest jednak być mechanikiem, tak mi się zdaje, bo, bo kurde, jak się pracuje, to się narzeka, klienci tacy, sracy, samochody takie, zardzewiałe, zesrałe, nie chcą się tam rozkręcać i tak dalej. Ale patrzcie na to. Dzwoni do mnie klient, stały klient z pizzerii. Mówi, kurczę, napraw mi samochód, bo coś tam się zepsuło, tam już mieliśmy umówioną wcześniej naprawę, tam jakieś części organizowaliśmy coś. Ja mówię, co ty, mówię, chłopie, jestem na kwarantannie do przyszłego piątku. No to chłopie, to ty z głodu zdechniesz. I patrzcie teraz, kurde, o, yy, yy, teraz to jest taki czas, gdzie mechanik czuje się doceniony. O, proszę bardzo, reklama. Pizzeria Koloseum zaprasza, tu jest numer kontaktowy. No, żeby mechanik jego z głodu nie zdechł, to przysyła pod drzwi pizzę, picałkę taką, mówi. No. Żebyś z głodu nie zdechł, bo ty musisz mi ten samochód naprawiać. No, no to powiem wam, kurde, dobra taka kwarantanna. Nagle ludzie cię doceniają, kurde, nagle jak bida, to mówi, żebyś z głodu nie zdechł, żebyś miał siłę te śruby kręcić. Mówi, jedz człowieku, nie martw się, będzie dobrze. No widzicie. No tak to jest właśnie. No, czasami jednak chyba warto zrobić sobie wolne. Hm. Znaczy wolne sobie zrobić. Zrobili mi te wolne, nie? Na przymus. No na razie, cześć.